Dzień dobry kochani, dzień dobry Państwu, Anna Lubińska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku Lwa w czytaniu na czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Kochani, w tym miesiącu horoskop partnerski, a więc zobaczymy, co w miłości u osób pod, a będących w związkach małżeńskich, w związkach partnerskich oraz co u naszych kochanych singli. E, kochani Państwo, ja już mam karty przetasowane. Zanim przejdę do czytania, uparcie przypominam Państwu, iż są to czytania ogólne i nie ma takiej możliwości, aby to czytanie korespondowało z każdym z Was. Więc jeśli ktokolwiek z Państwa ma taką ochotę, ma taką potrzebę, aby spotkać się ze mną na sesji prywatnej, to zapraszam. Znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku i tam poprzez Messenger możecie Państwo umawiać się na takie jednogodzinne lub też półgodzinne sesje online. Link do mojego Facebooka zostanie umieszczony pod filmikiem. A więc przechodzimy już, lwy, do czytania dla Was. Zobaczmy z przełożenia kart, co się tutaj pokazuje na miesiąc czerwiec. Lwy odnoszą jakieś zwycięstwo po walce, po zmęczeniu. Czerwiec będzie czasem, kiedy Wy w końcu będziecie mogli odpocząć. Bardzo dobre wiadomości idą tutaj dla Was. Wy będziecie się zastanawiać nad podjęciem jakiejś decyzji dotyczącej jakiegoś spotkania, podróży, kontakty z cesarzową, czyli z kobietą. Myślę, że to czytanie tutaj akurat z przełożenia są to wiadomości, informacje dla mężczyzny spod znaku lwa, bowiem pojawia mi się tutaj cesarzowa i kontakty z taką kobietą w równowadze, wyjaśnienie sobie pewnych rzeczy i są to wiadomości, które idą od niej w Waszym kierunku. A po walce, po zmęczeniu a u Was następuje, a, następuje zwycięstwo. Oby to nie było jakieś pozorne zwycięstwo, ponieważ um, pod spodem mamy stratę, żałobę, rozczarowanie w uczuciach. Jeszcze głębiej y, dużo takiej złości w Was w stosunku do tej kobiety. Ewidentnie jest to kobieta, z którą byliście, czy też jesteście, raczej byliście, bo mówimy tutaj o odnowieniu w energii romansowej. Ta kobieta ma tutaj statut kochanki przy Was, a więc takie pozorne, powiedziałabym, zwycięstwo, tak jakby się Wam udało tutaj w jakiś sposób wpłynąć pierwotnie gdzieś, wyprowadzić tą, tą relację na takie tory, jak Wy byście sobie tego życzyli. Natomiast patrząc tutaj głębiej, no to niestety, ale ta kobieta chyba tutaj zrobi, zrobi to wszystko, rozegra to wszystko po swojemu. Zobaczmy głębiej, co się pokaże tutaj, kochani, w rozkładzie.
Tak, związek ukrywany w karcie Księżyca z cesarzową. Znowuż powtórka tych kart, tak? Po, po, pokażę Wam te karty. A, relacja, związek ukrywany w karcie Księżyca z cesarzową. Mamy tutaj kontakty przez internet, zastanawianie się nad podjęciem decyzji, tak, dotyczącej jakiejś podróży, spotkania. Um, to jest na miesiąc czerwiec i pokazuje się tutaj w równowadze, że obydwoje będziecie starali się tak dobrać składniki, aby do tego spotkania, aby do odnowienia tej relacji mogło dojść. Natomiast na szali mamy poczucie bezpieczeństwa w domu, przy domu, w związku, przy rodzinie, tak? A i teraz mamy tak. Czyli wy, lwy, będziecie tutaj dokonywać, dokonywać wyboru. Z jednej strony energia asa buław, a więc um, pragnienie dokonania zmiany w swoim życiu, dużo radości, dużo zabawy, dużo seksu, dużo bliskości, tak? E, pomysł na nowe, pomysł na odnowienie tej relacji z tą e, cesarzową, a z drugiej strony wy ze złością, e, bo w piątce mieczy, tak? W piątce mieczy mamy takie drobne zwycięstwa poprzez oszustwa i wy w tym wszystkim patrzycie na dom, patrzycie na swój dom rodzinny, gdzie wy macie tutaj poczucie bezpieczeństwa, a za waszymi plecami jest relacja czy wasze pragnienia w stosunku, w stosunku do tej, w stosunku do tej kobiety, a więc wy ewidentnie, tak, ze złością, a tak jakby to było niemożliwe, tak, tak jakby byście nie mogli odejść od relacji małżeńskiej, w której wy jesteście, to te oszustwa wasze, te wasze jakieś tutaj kombinacje nie udadzą się, nie spełnią się. Te wasze pragnienie spotkania, odnowienia relacji z tą kobietą nie będzie możliwe na takim poziomie chyba, jak wy byście sobie życzyli. Tak, u was dziewiątka mieczy przy tym wszystkim, oszustwo, złodziejstwo, nie da się, po prostu, po prostu nie da się tutaj jak gdyby tej relacji, w której ty, którą ty chciałbyś tutaj utrzymywać, utrzymać na takim poziomie, jak ty sobie byś życzył, jak ty sobie byś tutaj to wyobrażał. Także bardzo ciężka energia tutaj dla lwów, które rozgrywają gdzieś tutaj taką dwoistość w związkach i w relacjach dla lwów, które są na rozdrożu. Zobaczmy, co dla innych lewków się tutaj pokazuje. Okay.
Hmm? Lwy będą, lwy, które są w związkach partnerskich, tak? Gdzieś tutaj um, przenosicie z miesiąca maja, z poprzednich miesięcy apatię, zmęczenie, nudę, rutynę w tej relacji, um, jakieś niedomówienia, trudny czas pomiędzy Wami, e, jakieś konflikty w domu, konflikty pod dachem, a wspólnym bądź też niewspólnym. E, natomiast gdzieś tutaj połowa czerwca zaowocuje pod wpływem Twoich działań, pod wpływem Twoich starań, pod wpływem Twojej atencji wejście w karcie rydwanu, czyli bardzo mocne przyspieszenie rozwoju tego związku, wspólne plany, wspólne cele. A mamy tutaj możliwy jakiś wyjazd, być może gdzieś jakieś wspólne wakacje, być może gdzieś um, razem wspólnie wyjedziecie, doładujecie sobie te bateryjki, odpoczniecie i tym samym gdzieś tutaj będzie się rodziła um, taka wzajemna, e, wzajemna radość od nowa, ponownie, e, ponownie tym związkiem. Myślę, e, że to partnerstwo, e, które do, dotyczyło Was, ten związek partnerski, który tutaj miał cały czas taką formę, myślę, że może zaowocować tutaj powiększeniem się rodziny. Więc jeśli nie planujecie, kochani, tutaj um, potomstwa, to proszę zachować e, ostrożność. Natomiast jeśli oczekujecie gdzieś tutaj, um, planujecie powiększenie tego związku, powiększenie tej rodziny o dzieci, o potomstwo, a to ja Wam bardzo serdecznie gratuluję, ponieważ jak najbardziej gdzieś tutaj po tych wakacjach, po tym wspólnym czasie, ten wspólny czas może, może zaowocować tutaj ciążą, z której jest dużo radości, z której jest dużo szczęścia, a ciąży, a, która tworzy gdzieś tutaj pełnię i uzupełnia Wasz związek, uzupełnia Waszą rodzinę. Także to wygląda tutaj, to wygląda tutaj bardzo, bardzo ładnie. Single, single spod znaku lwa. Idzie u Was duża zmiana, idzie u Was duża transformacja. Single, które gdzieś tutaj kierowały się bardzo mocno rozsądkiem, tak? Czyli skrupulatnie starały się wybrać, dobrać partnerki czy też partnerów, a z taką myślą już o rzeczach bardzo poważnych, o budowaniu rodziny. U Was kompletny zwrot, tak? W tych energiach takiej powagi. Rozluźniacie to wszystko, dajecie sobie po prostu tutaj radość, dajecie sobie tutaj czas, dużo nowych kontaktów, dużo nowych osób. Bawicie się tym latem, cieszycie się przygodą, cieszycie się tą energią, energią czerwca i myślę, że bardzo, bardzo będzie to działało korzystnie na Wasze postrzeganie tutaj świata, ponieważ przyjdą też do Waszego życia nowe osoby, pokażą się nowe okazje do tworzenia relacji, do tworzenia związków, tych osób, z którymi możecie gdzieś tutaj flirtować, umawiać się, spotykać, będzie naprawdę bardzo dużo, zarówno dla mężczyzn, jak i dla kobiet, czyli i ta energia męska, i ta energia żeńska będzie tutaj towarzyszyła osobom spod znaku lwa i myślę, że to rozluźnienie mm, bardzo owocnie wpłynie też na, na sposób postrzegania, tak? Dajcie sobie czas, dajcie sobie luz, cieszcie się każdą znajomością, natomiast nie szukajcie w każdej osobie, którą spotykacie, już potencjalnego partnera, czy też już potencjalnej partnerki. I myślę, że uwolnienie się z tego myślenia zaowocuje fajnymi związkami i fajnymi relacjami. Kochane lwy, ja już się z Wami żegnam. Dziękuję pięknie Państwu za uwagę. Życzę Wam dużo miłości, dużo radości i spokoju w Waszych serduchach w miesiącu czerwcu. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia, kochani, w przyszłym miesiącu. Dziękuję.